Tu? Mhm. Tej babci, tak jakbyśmy do sklepu jechali.
Z dedykacją dla ulicy, teksty na tej płycie. Lat nam przybywa, coraz lepiej znamy życie. Raz nisko w Germanii, raz się wiedzie znakomicie. A tobie, ziomeczku, jak ci idzie? My jesteśmy, człowieku, ciągle tacy sami, więc łatwo się określić, czy jesteś teraz z nami i po tej samej stronie. Będziemy zawsze stali, antypolicyjną nutę będziemy zawsze grali. Zgadza się z nami każdy na tej sali. Czuję miły zapach, ktoś tutaj lolka pali.
Już na luzie.
I nie chodzi o mięśnie, ważne co w głowie i w sercu. Czy z buta zapierdalasz, czy siedzisz w nowym mercu. Nie chcę się też mądrzyć, bo nie wszystko dobrze robię. Lubię iść lekkim łukiem i żartować sobie, gdzie jesteś w Nowym Sączu. I każdy ci to powie, że kręcę tutaj lolki z uchem w eleganckim gronie. I kiedy wszedł kolejny buch, włącz tą nutę, wy ten słuch. I kiedy wszedł kolejny buch, pora się odmulić i zrobić jakiś ruch, więc firma podpisuje dedykację dla ulicy, bynajmniej nie dla hajsu, o problemach głośno krzyczy. Tych, dla których to robimy, trudno byłoby policzyć, bo wszystkich, co w porządku, dedykacja ta dotyczy.